The power of the enemy is growing. Sauron will use his puppet Saruman to destroy the people of Rohan. Isengard has been unleashed.
Look to my coming at first light on the fifth day. At dawn, look to the east. For a wizard is never late, nor is he early.
Gandalf.
He arrives precisely when he means to.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Drax trzy trzy dwa, a to jest początek naszej serii. Tak, w końcu się doczekałem i gramy w grę pod tytułem Władca Pierścieni Powrót Króla. Już mamy drugi level, a więc fajnie. I co? Początek przygody uważam za otwarty. Oh yeah. Na pewno powinniście znać tą grę. Uh. Wait, bo tu niezła sieka jest po prostu. Atakuj wściekłe te tarcze. Ło! Legolas! More coming. O Boże, jak ja w to dawno nie grałem. Bardzo dobrze, mogę dla was zrobić serial. Ło! Uj. Uj, źle, pomyliłem się. Oh yeah. Jest to początek e, gry, jak mówiłem. Um, to jest krótki będzie początek, więc coś jeszcze tutaj spróbuję przejść. No chodź, cwaniaku, no. Dwóch naraz. No, dawaj. Dobra, na górę Gandalf.
I'm here, Legolas!
I'm here, Legolas.
Devastate them with your magic!
Ło.
Strike their arrows down!
O.
Thin their ranks!
Łuchaj.
Gandalf! Help me clear the causeway!
Kill them all! Jezus. Ach, jeszcze Władca Pierścieni. Jeszcze fantastyka, nie? Tolkiena. Nie, uwielbiam to. No, come on. Devil creature. Uuu, trochę mało życia mamy. Ale luz. Hu, dobra. E, działanie.
I am coming,
Akurat mamy tutorial. Oh yeah.
Chodźcie tu, kurde, muszę sobie nabić level. Expimy. To jest epickie. O!
Try firing that!
Czekaj. O! Nie powinien zabrać z tymi włóczniami.
Turn their weapons upon them!
O! A, porzucamy sobie. O, to jest epickie, ktoś się wbija tak, o Jezu. Pięknie. Wow. A to jest w sumie najlepszy atak. Przebiliśmy tarczę. Szybko, szybko. Nie wiem, czy trafiłem w kogoś? O, dobra, o, życie, dobra, strzelimy. Peace! Nie. Nie, epickie. Oh yeah. O, o, znakomicie. Tak jest. Tryb perfekcyjny. Idealnie, idealnie. Idealnie. Szkoda, że tylko trzy idealnie. Dobra. Jej! Dobra, skończyło się nabijanie. Dobra. BUM! Tak jest. Stwory cienia. Nie. Co jest pięknego w tej grze, że mamy grafikę z gry, a potem się to przetwarza na film z, yy, no, na film z filmu prawdziwego, tak, z Władcy Pierścieni, z prawdziwego filmu i to jest epickie. A teraz zapraszam na dalszy ciąg filmu.
Sauron's wrath will be terrible, his retribution swift.
Tak, Gandalfie. Tak jest.
The battle for Helm's Deep is over. The battle for Middle-earth is about to begin.
Bitwa o Śródziemie dopiero się zacznie. I tak właśnie zakończyliśmy pierwszą misję. Taką początkową, taki tutorial to był bardziej. <clears throat> E, miernik umiejętności określa poziom skuteczności, wyższy sobie poziom łącząc uderzenia. Tak jest. Ocenę nieźle, najłatwiej zdobyć, ale daje ona najmniej doświadczenia. No, drugi level. Oceny dobrze jednak dają więcej doświadczenia. Co widzimy na ekranie? Idealnie, teraz będzie.
I trzeci poziom. Zdobyte doświadczenia mieliśmy as, zrobiliśmy as, yy, chwila, za dobrą cenę misji dobrze dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt. I co, kontynuujemy. Za punkty doświadczenia można kupować ulepszenia dla wybranej postaci lub dla całej drużyny. No i tu mamy właśnie, tu jest dla drużyny, a tu mamy dla nas, dla naszego Gandalfa. Mm. Mm, mam, o, możemy się podnieść i od razu rozwalić przeciwnika. Możemy ulepszyć e, pociski. O, to jest akurat rębacz orków dobry, więc zakupię tę umiejętność. Hmm, chwila, to co to? E, tak, weźmiemy zwiększenie. I może ulepszymy nasze pociski. Nasze firebole. Tak, czy chcesz zapisać grę? Uuu, dużo mam tego. Weźmy tu, żeby się nie myliło. Okej.
The eye of Sauron now turns to Gondor, the last free kingdom of men.
Kontynuacja.
His war on this country will come swiftly.
Boże, naprawdę kocham to. Jak jest film, ty oglądasz, wczuwasz się, a jak grasz, to po prostu...
He senses the ring will draw close, and the strength of the ring-bearer will fail.
Uff, aż chce się po prostu grać w to się godzinami. Ja oczywiście odstąpiłem tą grę
In the end, this war must be decided on the smallest of things.
z mojego giercowania, ponieważ troszeczkę mi się znudziłem na końcu, jak już drugi raz mi się nie chciało samo robić.
For the ring wanted to be found.
Ale dla serii to zrobię.
My task began when I beheld it upon the floor of Bag End.
W domu Bilbo Bagginsa i Frodo.
For then I realized how cleverly
Jak nikt nie oglądał Władcy Pierścieni jako filmu, polecam. A jakby ktoś zaczął interesować się Władcą Pierścieni, polecam na początku tą grę, potem inne serie z tej gry i możecie potem obejrzeć film.
Still questions needed answering. Secrets only Minas Tirith, ancient city of men, could reveal.
Albo jak chcecie, najpierw film, albo ten, bo naprawdę to i to jest świetne.
The year thirty-four thirty-four of the Second Age. Here follows the account of Isildur, High King of Gondor, and the finding of the Ring of Power.
Pierścień Władzy został wykuty przez Saurona.
It's come to me, the One Ring.
Jeżeli ktoś wie.
It shall be an heirloom of my kingdom. All those who follow in my bloodline shall be bound to its fate, for I will risk.
Sauron to był władca ciemności, który zamieszkiwał w krainie Mordoru. A to jest Isildur, e, król Gondoru, władcy no, rasy ludzi, e, który, który znalazł pierścień po od, odcięciu palca Saurona podczas bitwy.
It was in this moment that all that must be done became terribly clear to me.
E, I potem
I would weave a plan for a great war, yet count upon others as agents of our fate.
tak za bardzo, bardzo go kusiło mieć ten pierścień dla siebie, niż go zniszczyć.
It was the destiny of Aragorn, heir to the throne, to lead this war.
W filmie jest wszystko opisanie, opisane. E, zginął, bo go z, yy, zwiódł na manowce.
I foresaw warriors of every race fighting as companions alongside him.
Taki cytat z filmu.
Together We would spring a great trap before the walls had been established.
I w pierwszej części tej drużyna pierścienia tworzymy, tworzą drużynę pierścienia, żeby go zniszczyć. Składa się z czterech hobbitów, um, elfa, e, dwóch ludzi, e, czarodzieja, czyli Gandalfa i krasnoluda Gimliego.
But in truth, our war is but a diversion. For to destroy Sauron utterly, the ring must be taken to Mount Doom. For this, fate will the hands of two small.
Tu mamy Frodo Bagginsa po prawej, a sama Samwise Gamgee po lewej.
For they, like us, be in great peril.
To wszystko będzie wytłumaczone, ogarnijcie. Ogarnijcie to wszystko. Jeżeli nie, zapraszam do filmu. <laughs> Okej. Skończył się film. Mamy tu piękną halę. Tu jest właśnie po prawej drużyna pierścieni, pierścienia, a tu jest e, akurat Isengard. I Uruk-hai jest ze Sarumanem. To jest też epickie. Mamy tu jakieś dodatkowe e, filmy, które wam pokażę, jak przejdziemy grę, czyli taki dodatkowy, co jest po grze. To jest fajne. <laughs> I tak, um, którą to sobie zagrać pomysły gry, to wszystko wam pokażę. Um, może kontynuujmy um, drogę, ścieżkę czarownika, czyli Gandalfa. Tu jak widzicie mamy postacie. Do wyboru mamy Gimliego, Legolasa, Aragorna, Samwise Gamgee, czyli Sam, inaczej w skrócie i Frodo Baggins, czyli Frodo.
It was not mere chance that brought Merry and Pippin to Fangorn Forest.
I są przydzielone te postacie do każdego, do każdej misji. Jeżeli przejdziemy wszystkie misje, całą grę, całą, całą grę ogólnie przejdziemy, możemy grać na przykład Frodo tam, gdzie graliśmy Gandalfem, tak? Więc to jest bardzo fajne.
I am no tree.
I am Ent.
I am an ent.
Nie, no, no, bliskie.
The Ents have not troubled about the walls of men
But now we must.
for a very long time.
<laughs> Nie, ten nie rozwala po prawej.
But now,
Zawsze mnie rozwala. Jak oglądałem film czy grałem, Boże, jaką bekę miałem.
that has not happened for an age.
A to jest Pippin, a, a to jest Merry. Ten, co siedzi Merry, ten na górze bardziej Pippin. Jakby co, tłumaczę wam wszystko. Żebyście mieli ogarnięcie.
And now the event set in motion at Helm's Deep will be concluded. Isengard must be cleansed. And in the shade of Fangorn's trees, Saruman's Uruk-hai shall find no rest.
O tak. Las Fangorn to jest las Entów, tych co był przedstawiony przed chwilą.
Smoke rises from Isengard.
Ten duży Ent.
The hour grows late, and now you stride to Isengard, seeking counsel.
To był akurat e, chyba dowódca. O, sekunda. Ojej!
That is why you have come, is it not, my friend?
Nie wiem,